Zaczęło się od wizji Altiero Spinelliego i Ernesto Rossiego, więźniów politycznych zamkniętych przez faszystowski reżim na wyspie Ventotene podczas drugiej wojny światowej. Ich manifest Wolna i Zjednoczona Europa przedstawił obraz miejsca, w którym sojusznicy i przeciwnicy spotkają się, aby nigdy nie powrócić do starych absurdów Europy. W tekście tym Altiero Spinelli jest więźniem politycznym faszystowskiego reżimu, ale nie wspomina się, że był on również wyrzuconym z partii komunistycznej trockistą. Nie wspomina się również, że manifest Wolna i Zjednoczona Europa jest programem socjalistycznej rewolucji terrorystycznej, której celem jest likwidacja suwerennych państw narodowych. Warto również zastanowić się nad tym, jacy to sojusznicy i przeciwnicy spotykają się w Europejskiej Unii. Czyż głównym konfliktem dwudziestego wieku w Europie nie był konflikt komunizmu i kapitalizmu, marksizmu i liberalizmu? Warto również zastanowić się nad tym, do jakich to starych absurdów Europy nie chcą powrócić zjednoczeni wizją Spinelliego marksiści i liberałowie. Czy nie chodzi tu o suwerenne państwa narodowe o własnych kulturach, wartościach, gospodarkach i tożsamościach? Czy którekolwiek z mainstreamowych mediów, czy którykolwiek z wpływowych komentatorów, dziennikarzy, analityków, naukowców zwrócił uwagę na Białą Księgę? Czy ktokolwiek przedstawił Państwu treść i sens deklaracji podpisanej w Rzymie? Myślę, że po ubiegłorocznej manifestacji na Ventotene przywódców Niemiec, Francji i Włoch i po Białej Księdze Unii Europejskiej nie ma już żadnych wątpliwości co do tego, że jedynym celem Unii Europejskiej jest państwo komunistyczne. I w tej sytuacji nie dziwi, że można ten fakt tylko zamilczać na śmierć. Bardzo proszę o przekazywanie znajomym i nieznajomym linków do moich filmów.